No hej.
No.
Co tam?
Kiepsko, no.
Z czym kiepsko?
No z wszystkim, nie.
Mhm.
A co się dzieje?
No nic, no wiesz, no mi się kurwa dostaje coraz bardziej, po prostu czuję, że kurwa zaraz ja będę nie wiadomo kim, kurwa, czeku, będę, wiesz, jakby osobą, która kryła kurwa pedofila, no. Gdzie kurwa ja o niczym kurwa nie wiedziałem, no. Ale wiesz, Stuart, no te wiadomości kurwa wyglądają tragicznie.
No ja rozumiem te wiadomości, ale to mi się wydaje, że to jest zorganizowane wszystko.
Ale co jest zorganizowane? No Stuart, kurwa, jest czarno na białym, że wiedziałeś, że ktoś ma kurwa 13-14 lat i kurwa pisałeś takie rzeczy o tym basenie, nie o basenie, kurwa.
Nie, nie. Nie jest tak napisane. Właśnie to jest wyciągnięte stary z kontekstu, mi się wydaje wszystko.
No ale to tobie się wydaje, no kurwa, to widziałeś sobie, przejrzałeś sobie swoje wiadomości?
Tak, widziałem ten film.
No ale czy mówię, czy widziałeś swoje kurwa te wiadomości z tego, wiesz, skoro ktoś kurwa ma dostęp do takich wiadomości, to też powinieneś mieć, to musisz kurwa chyba sprawdzić, że kurwa, skoro ktoś, skoro, stary, no, ona kurwa wprost ci mówiła, ile ma lat, kurwa, no.
Nie, nie widziałem. Nie widziałem tego, takiej wiadomości.
To ile ty myślałeś, że ona ma lat?
Nie wiem, no nie uważałem, że tak.
Mi się wydaje, że z tą jak kurwa najbardziej się oberwie i wiesz, jakby dla mnie to jest kurwa kompletnie niezrozumiałe, ponieważ ty pamiętam, jak byłeś w Manchesterze i mi mówiłeś, że ona ma 16 lat, ty mi tak sam kurwa powiedziałeś. I co, i teraz się nagle okazuje, że ona 14 miała?
Nie, to niemożliwe.
No ale patrzyłeś jej kurwa do dowodu? Albo do kurwa legitymacji?
Nie no, ludzi będę legitymować, no. Nie no, ja spotkałem się z nią, jak była starsza, stary. Poza tym do niczego nie doszło i z takim mindsetem byłem i się z nią spotkałem, tak?
No to ile ona wtedy miała lat?
Nie wiem, 15-16, nie?
No ale jak ty kurwa możesz tego nie wiedzieć? No kurwa człowieku, no kurwa posądzają kurwa ciebie o pedofilię, a mnie o to kurwa, że kryłem pedofila. No to kurwa jak możesz tego nie wiedzieć?
No mówię ci, że tak było, Marcin, no.
No ale jakie masz kurwa na to potwierdzenie? Czym się kurwa mam bronić?
A jakie ona ma potwierdzenie, że było inaczej?
No kurwa swój wiek!
No ale gdzie tak jest napisane, że w tym czasie, u tej i tej godzinie i że coś z nią robiłem, stary?
Nie mówię, że robiłeś, ale skoro kurwa...
To jak nie robiłem, to nie ma tematu, stary.
Ale ty popatrz, co ty pisałeś, ty człowieku, kurwa, pisałeś do 13-latek, kurwa, nie chcesz...
Jakby nie rozumiem.
Człowieku, ten film, jak go wczoraj zobaczyłem, to jest wstrętne, kurwa. Rozumiesz, to jest wstrętne.
Nie pisałem, jak miała 13 lat.
Ja naprawdę, Stuart, nie chcę, kurwa, przez ciebie pierdolnąć.
No ja też tego nie chcę, ale ty nie masz nic na sumieniu i nie jesteś z tym powiązany, stary, także.
Ale wychodzi jakbym, kurwa, cię nie wiadomo w czym krył.
No ale taka nie jest prawda, Marcin, tak? Zresztą wątpię, że będą ciebie wciągać teraz. Jadą na, kurde, DJ Palaside'a, Boxdela, jakichś innych ludzi wciągają.
Czemu, kurwa, ty to w ogóle pisałeś?
Nie, szczerze mówiąc, nie kojarzę. Nie kojarzę tamtych czasów praktycznie i tych sytuacji w większości, które są wypominane. I ja wiem, że też Julia próbuje ludziom wmówić, że ja z nią coś robiłem, co jest kłamstwem. Nie wiem, czemu to robi.
No to teraz, jak już mamy taką samą wiedzę, możecie sobie myśleć, co chcecie. Ja oczywiście nic wam nie będę sugerował. Następnym tematem jest Justyna Suchanek, od której de facto rozpoczęła się Pandora Gate. Justyna w 2020 roku oskarżyła na Instastory bezimiennie kogoś o wykorzystywanie dzieci. Była z tym na policji, policja niestety nie wszczęła śledztwa i temat ucichł. Po paru latach podczas Pandory okazało się, że chodziło o Stu i na dowód dostarczyła wiele screenów z ich rozmów, gdzie zarzuca mu niezdrową fascynację małoletnimi dziewczynkami.
Narracja pojawia się w konwersacji z Suchanek z 2017 roku, kiedy to Justyna jest na niego wściekła, gdyż odkryła, że spotykał się z kolejną inną nieletnią.
Pojęcie wiekowe jest uzasadnione od kraju i praw, które są.
No ja niestety mam mieszane uczucia w tym temacie, bo prawdą jest to, że ona bardzo przysłużyła się sprawie, dostarczając dowody na Stu, ale z drugiej strony te screeny pochodzą z 2017 roku, a ona jeszcze przez parę lat po tym żyła z nim w jednym domu, przyjaźniła się z nim i zaczęła działać w temacie dopiero w momencie, gdy Stu związał się z Fagatą i stało się dla niej jasne, że nigdy nie będzie w związku ze Stu. Oczywiście na poprawkę biorę jej problemy psychiczne, dlatego koniec końców nie chcę jej oceniać. I na koniec wracam z tytułowym pytaniem, które zadałem na początku tego filmu, a mianowicie, czy Wardęga i Konopski rzeczywiście zasługują na wasze zaufanie?